Wystarczy kilka krewetek, żeby osiągnąć bardzo przyjemne, bardzo ładne wyniki hodowlane. Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time, a dzisiaj, moi drodzy, będziemy zakładać nowe stado krewetek. Będziemy zakładać zbiornik z krewetkami BOA i do tego będziemy potrzebować wybrać sobie samicę i zobaczycie mniej więcej, w jaki sposób, jakie działania podejmuję, żeby powybierać konkretne krewetki do selekcji, które będą początkiem nowej linii. A czemu będą początkiem nowej linii, jakie krewetki wybrałem i co kierowało mną przy podejmowaniu określonych decyzji hodowlanych, to w następnej części tego materiału. Co istotne, oglądajcie cały materiał, ponieważ też chwilę porozmawiamy sobie o tym, co jest lepsze, napakować ile się da samic i wrzucić jak najwięcej krewetek do zbiornika, żeby spróbować coś tam osiągnąć, wyhodować, czy też lepiej wziąć kilka krewetek wysokiej gradacji i na bazie tych kilku krewetek budować stado. Jedna i druga forma oczywiście ma swoje wady, ma swoje zalety i warto w mojej ocenie po prostu popatrzeć, zobaczyć, która forma w danym momencie będzie dla Was najbardziej adekwatna i prawidłowa do hodowli krewetek. No i oczywiście dziękuję wszystkim wspierającym tutaj na YouTubie i tym robiącym zakupy w sklepie. Moi drodzy, oto niepozornie wyglądające akwarium, niepozornie wyglądające krewetkarium, z którego będziemy wybierać krewetki. W tym akwarium, w którym wydaje się, że praktycznie nie ma żadnej krewetki, tak naprawdę dość sporo krewetek się niegrzecznie chowa przed blaskiem reflektorów i przed kamerami. I pierwsze podstawowe pytanie to, czy będziemy brać bardzo dużo samic, czy będziemy brać mało krewetek. I odpowiedź może wydać się dla Was zaskakująca, ponieważ będziemy wybierać mało krewetek. Będziemy wybierać tylko 2-3 samice A to z tego powodu, że mam dla nich samca, który przyjechał do mnie z Tajwanu i ten samiec będzie odpowiedzialny za to, żeby oddać odpowiedni wzór, a także żeby przekazać konkretną genetykę kolorystyczną, której na nim nie widać, nie ma jej na nim, ale która z dużą dozą prawdopodobieństwa u tego samca występuje. I przy tym wyborze, moi drodzy, będziemy koncentrować się na tej metodzie, która mówi, że mało krewetek jest potrzebnych do tego, żeby stworzyć fajne stado. I tak jak mówiłem, są dwie metody. Można wrzucić ile się da samic i podrzucić dwa samce i wtedy wybieramy nawet te samice, które nie do końca spełniają naszych założeń. I robimy to dlatego, że jeżeli masowo rozmnożymy te krewetki, to jest duża doza prawdopodobieństwa, że wśród potężnej ilości tych krewetek znajdą się też krewetki z takimi cechami, które nas interesują. I potem na bazie tego pokolenia F1 będziemy starali się wyselekcjonować już krewetki, które mają jak najfajniejsze cechy, najlepsze cechy i na bazie tego ograniczać selekcję. Jest to dobra metoda, kiedy nie mamy już genetyki, czy nie mamy jeszcze takiej genetyki do końca, jaką chcielibyśmy osiągnąć, czy nie jesteśmy blisko z tą genetyką krewetek. Natomiast w momencie, kiedy mamy już krewetki, które spełniają nasze kryteria praktycznie w 100% i chcemy to powielać i szlifować określone cechy wśród tych krewetek, to w takiej sytuacji w mojej ocenie lepiej ograniczyć się do mniejszej ilości samic, które będą możliwie mocno zbliżone do tego, co chcemy osiągnąć i do połączenia tych samic z jednym samcem konkretnym, który też ma określone cechy, które nam pasują. I ta właśnie metoda skraca nam czas jakby tworzenia stada, czy nawet czas dochodzenia do określonych celów hodowlanych. I ja w tym wypadku przyjmuję taką metodę, ponieważ mam określonego samca, który został przeze mnie ręcznie wybrany, co do którego wiem, że te geny są po prostu dobre, że one pozwolą mi osiągnąć bardzo dużo i nie chciałbym się za bardzo na tym etapie oddalać od tej genetyki. I właśnie dlatego właśnie będziemy wykorzystywać tutaj metodę stosującą ograniczenie stada.
Dobrze, moi drodzy, zadacie więc pytanie, czego będziemy szukać w tym zbiorniku, w którym znajdują się nie tylko ładnej jakości krewetki, ale też krewetki, które mają określone wady. Mianowicie będziemy szukać trzech głównych cech wśród krewetek. Po pierwsze, będziemy szukać ładnego zabarwienia ogona, czyli tego backline'a ładnie rozlewającego się na ciało krewetki. Drugą cechą, która będzie dla nas niebywale istotna, będą odpowiedniej wielkości headspoty, czyli takie ładne, okrągłe, boasowe kropki na głowie. Natomiast nie będziemy szukać krewetek, które charakteryzować będą się mocno zalaną głową. Zresztą ten zbiornik takich krewetek de facto nie posiada. Nie jestem zainteresowany w tym wypadku aż tak mocno wprowadzaniem takich genów krewetek, które będą posiadały całą głowę zalaną, ponieważ ja osobiście najbardziej lubię boasy, które mają pewną proporcję, mają pewien balans, harmonię między czarnym pigmentem a tym pigmentem kolorowym. Kolejna istotna rzecz to będzie występowanie chociaż namiastki spotów na ogonie. I to jest dla mnie niebywale ważne, żeby te spoty się pojawiały z tego powodu, że to jest znów dla mnie podstawa genetyki boa, że to nie są krewetki te wysokiej gradacji, które mają taki ogon czarny albo w pigmencie i nie ma zespotowania tego ogona. Dla mnie istotne jest to, żeby jednak te spoty, paski na ogonie się pojawiały. Są dwie cechy, których tu nie omówiłem, a które są też bardzo istotne, ale przed tym, zanim to zrobię, chciałem Was zachęcić do tego, żebyście wspierali moją pracę. Linki do sklepu oraz do wsparcia tutaj na YouTubie macie w opisie. Więc wracając, czego szukam? Tu jest ładny przykład krewetki, której poszukuję i która spełnia wszystkie kategorie, czyli te trzy główne cechy plus dwie dodatkowe. Dwie dodatkowe cechy, które dla mnie tu występują, to są spider legi i ciekawa koloracja. Nie taka klasyczna, niebieska, tylko właśnie uciekanie w trochę inne kolory, inne zabarwienia niż czysty niebieski. I to stado, które będę tworzył, będzie próbowało te kolory złapać i złapać jakiś dodatkowy metal. Myślę, że ograniczając ilość krewetek, będę w stanie możliwie mocno skoncentrować się właśnie na tej kolorystyce, mając jednocześnie zabezpieczone te podstawowe cechy krewetki, o których Wam powiedziałem. I jeżeli uważacie, że jesteście w stanie wybrać krewetki z tych, które widzicie na filmie, które tutaj jako samice nadają się do nowego zbiornika, to bardzo gorąco Was zachęcam do tego, żebyście spróbowali podać moment w filmie, stamp czasowy w filmie samic, które zostały wybrane. Zróbmy sobie taką zabawę i zobaczmy, czy uda Wam się wskazać. Ja już, moi drodzy, krewetki odłowiłem. Jak widzicie, mam szereg różnych stad, gdzie pojawiają się mniej, bardziej ciekawe krewetki boa. Są zbiorniki, gdzie młodzież sobie podrasta, są zbiorniki, gdzie próbuję określonych miksów. I to chyba jest taka najciekawsza zabawa w krewetkach. Myślę, że w tym roku te krewetki boa będą moją dużą koncentracją. Chciałbym się bardzo przy boasach pobawić w różne dziwne akcje hodowlane i popróbować potworzyć parę rzeczy nowych u mnie na hodowli, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda progres, to obserwujcie filmy, obserwujcie materiały. Co istotne, z tych krewetek, które wybiorę, a tam ma dojść jeszcze jedna samica i ta samica pewnie w przyszłym miesiącu wskoczy do mnie z Tajwanu. No i ona trochę będzie odbiegać od tego założenia, które podałem, ale ona w mojej ocenie też będzie miała pewne cechy w genetyce, które będę chciał powielić. I podejmę sobie, jak ona już przyjdzie, zobaczę ją na żywo, decyzję, czy będzie to samica, która trafi do tamtego zbiornika, czy będzie to samica, która spotka się z widocznym tu samcem, bo ten samiec ma trochę cech, które by tej samicy ładnie pomogły.
A to już krewetki w nowym zbiorniku. Jak widzicie, ta kolorystyka jest bardzo ciekawa, ona troszeczkę jest ciemna, to wynika z charakteru podłoża, tak naprawdę na ciemnym podłożu ta kreweta trochę inaczej wygląda. Ale tak jak mówiłem, spider legi pełną parą, niebieska pigmentacja połączona nie z białym, a z takim żółtawo-złotym kolorem. Myślę, że to daje duże możliwości w wyborze kolorystyki. I to, moi drodzy, to jest ta sama krewetka w trochę innym oświetleniu, tak żebyście zobaczyli, jak ona wygląda. Dla mnie ona na ogonie ma taki kolor różowego złota, bardzo ładny, bardzo przyjemny kolor i nie mogę się już tak naprawdę doczekać, żeby zobaczyć, co młodego, co pięknego ta kreweta pokaże. Myślę, że wraz z wiekiem i wraz z noszeniem jaj tutaj jeszcze metalik nam się ładnie pojawi. Będzie to bardzo, bardzo ciekawa krewetka. A zaraz zobaczycie sobie drugą krewetkę, która niestety w zbiorniku nie chciała pozować, drugą samiczkę, która poszła. Tutaj też podobne cechy pigmentacji, podobne cechy kolorystyczne, trochę mniej uwydatnione, trochę bardziej jest ten niebieski widoczny, ale myślę, że z wiekiem to ta koloracja też będzie się rozwijać. A tu oblatywacz w zbiorniku sobie konsumuje Lubao, które dostępne jest na sklepie. I to jest, moi drodzy, taki pomysł, żeby pokazać Wam trochę, że naprawdę nie trzeba mieć dużo krewetek na start, żeby popracować sobie nad fajną genetyką, nad ładnie wyglądającymi krewetkami i że nie zawsze trzeba iść w 100% w trendy, czyli te zalane pigmentacją boasy. Ja gdzieś tam, powiedzmy, preferuję sobie jednak boa, które są bardziej zbliżone do tych klasycznych, co nie zmienia faktu, że te takie, ja to się śmieję, armor heady też będą się pojawiać. Oglądajcie tę serię, bo będę pokazywał, co się porodziło z tych krewetek, które wybrałem, ale będę również Wam pokazywał, jak rosną sobie te młode i jakie pokazują cechy i jakie krewetki ja od tego stada odławiam, żebyście mogli zobaczyć, gdzie z góry mniej więcej widać, że dana krewetka cech boa nie będzie posiadać, a gdzie widać, że są predyspozycje do tego, żeby ten pigment się rozwinął.
Bardzo ważna rzecz, musicie, hodując krewetki Boa Galaxy, musicie pamiętać, że ta pigmentacja na krewetce zmienia się cały czas i to, że w pewnym momencie krewetka nie miała mocno zalanej głowy, nie wyklucza, że po roku swojego życia nagle ta głowa nam się mocno zaleje, krewetka zmieni wybarwienie, jeszcze wzmocni pigment. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to poproszę Was o lajka, komentarz dla zasięgu. No i pamiętajcie, keep on shrimping.